Halo?
Tak, słucham.
Dzień dobry. Przepraszam bardzo, czy to są meble ogrodowe, łóżka polowe i leżanki?
Tak.
Proszę pani, Marzena Liptak z tej strony. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Proszę pani, chciałabym się dowiedzieć, w jakiej cenie leżanka jest i jak ona działa.
Proszę panią, więc są to łóżeczka, nie leżanki polowe, w różnych cenach w zależności od grubości materaca. Od 67 zł netto do 100 zł netto.
Ale nie, nie, bo nam tutaj by chodziło głównie o leżankę. Tu chodzi w ogóle o naszą koleżankę Ankę. Ankę Gwiździk, z którą spędzamy tak zwane lato w mieście w tej chwili.
Mhm.
Także tutaj wie pani, no chodzimy promenadą na trasie łazienkowskiej, baseny czasami, prawda, korty tenisowe. Natomiast właśnie z Anką jest taki problem, że jak idziemy z nią na basen,
To ona musi poleżeć.
nie właśnie o co chodzi, wie pani, rozkładamy kocyki, ręczniki, kładziemy się, a Anka się nie kładzie, dlatego że ona ma taki uraz, wie pani, bo jak była w zeszłym roku, proszę pani, u cioci na Kaszubach, położyła się, proszę pani, na kocyku i nie zauważyła, że przedtem pod ten kocyk wślizgnął się taki sprytny jeż, który szukał chłodu.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
I ona ułożyła się na tym kocyku i dopiero po chwili poczuła, że jeż wbił się jej przez ten kocyk w plecy. Zaczęła biegać, krzyczeć panicznie. I dopiero wujek jej przybiegł,
Na ratunek.
tak, przybiegł ze szpadlem i strącił. Ale w tej chwili po prostu no, jest problem, Anka nie chce się kłaść, my mówimy do niej leż, Anka. Ona mówi, że się nie chce położyć i jakoś tak czas nam upływa na zdenerwowaniu zamiast na relaksie, bo chciałybyśmy się tak zrelaksować, a Anka nie chce leżeć i dlatego doszłyśmy do wniosku, że może są właśnie takie automaty leżanki, prawda?
A.
Że to leż Anka i Anka się walnie na glebę, nie myśląc o tym, że ją ukąsi, prawda?
I będzie leżała. No i tam jest jeż. Mhm. No tak, to ja może bym zaproponowała krzesełeczko i ona wtedy będzie siedziała, nie leżała.
Aha, i ona będzie wtedy... No ale nie to ona siedzi też na kocyku, siedzi, boi się położyć tak plecami do tyłu.
Siedziała, nie leżała. No ale żeby dziewczyny nie stresować, to po co tam krzyczeć leżanka? Jak można powiedzieć, siadaj sobie, Aniu. I ona wtedy bez żadnego stresu będzie sobie siedziała, nie leżała.
Aha. Po prostu się mówi wtedy, siadaj, Aniu, nie musisz leżeć.
Siadaj, Anka, pewnie.
Usiądź, odpocznij, zrelaksuj się.
Oczywiście. O tak, tak, tak.
Nigdzie nie ma jeży, prawda?
No właśnie.
A no tak.
Nie pomyślała pani o tym.
O, jakoś zupełnie. Nie wpadło mi to do głowy. Czasami jak człowiek spojrzy z boku, to inaczej myśli.
To inaczej w ogóle myśli o tym, prawda?
Tak, rzeczywiście, faktycznie, ma pani rację.
No.
To dziękuję bardzo za poradę w takim razie.
Dziękuję również, panie Tomaszu.
O, widzę, że pani od razu poznała mnie, prawda?
Oczywiście, że tak.
Często mnie pani słucha?
Codziennie.
Codziennie, to bardzo miło. Bo to taka kobieca audycja, prawda?
Oczywiście.
No, właśnie.
Pośmiać się można.
No, my kobiety zresztą rozumiemy się i to takie inne, specyficzne poczucie humoru jest to nasze. Facet, no pewnie, facet nigdy tego nie wyczuje.
Oczywiście, zawsze się tutaj możemy pośmiać. Pana audycji.